I jako pierwsze chcielibyśmy przedstawić Liceum Ogólnokształcące Integracyjne. Jest to szkoła, w której w klasie uczy się maksymalnie dwadzieścia osób, a ten cały proces edukacji wspiera też podczas lekcji nauczyciel wspomagający. No ale o tym wszystkim najlepiej powiedzą nam nasi uczniowie. Julka i Adam z trzeciej klasy są dzisiaj z nami. Dzień dobry, moi drodzy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Julia, jesteś już w trzeciej klasie, więc zaraz kończysz szkołę, a w maju piszesz maturę. Powiedz, jak oceniasz te trzy lata nauki w naszej szkole?
Trzy lata minęły bardzo szybko w przyjaznej i tolerancyjnej atmosferze. Każdy z nauczycieli jest wyrozumiały, ma indywidualne podejście do nauczycieli, do uczniów, do ucznia. Nasza szkoła jest też bardzo wyjątkowa pod tym względem, że jest uniwersalna, bo każdy znajdzie coś dla siebie i każdy ma wpływ na to, co się dzieje w szkole.
A co jeszcze moglibyście powiedzieć o atutach naszej szkoły?
Znaczącym atutem jest to, że szkoła znajduje się w centrum miasta, dzięki czemu każdy powinien mieć do niej dość dobry dojazd. A jeśli chodzi o samą szkołę, to znajdują się w niej cztery strefy relaksu, które idealnie nadają się do odpoczynku pomiędzy lekcjami. I mamy też niedawno otwarty bufet ze zdrowymi przekąskami. Jest też biblioteka, która w najbliższym czasie również będzie rozwijana. Tam znajdziecie mnóstwo ciekawych książek, ale też gry planszowe. Warto też wspomnieć, że nasza szkoła co roku składa projekty do budżetu obywatelskiego i te, które będą realizowane w najbliższym czasie, to Manufaktura Mody, Młodzieżowy Klub Sportowy i Centrum Aktywności Społecznej.
Centrum Aktywności Lokalnej Osiedla Sienkiewicza.
Lokalnej, przepraszam, tak.
Wiadomo, że nie samymi lekcjami człowiek żyje, więc czy szkoła ma do zaoferowania jakieś zajęcia dodatkowe?
Tak, oczywiście są zajęcia dodatkowe, są zajęcia językowe, są też zajęcia artystyczne. Można też się zapisać do naszego szkolnego zespołu muzycznego Wolność. Nasi uczniowie jeżdżą też na różnego rodzaju konkursy i zawody, ale oczywiście są też konkursy i zawody wewnątrzszkolne. Takie, które pamiętam, to był ten, w którym uczniowie mogli spróbować swoich sił w pisaniu wierszy. I jest też samorząd uczniowski, w który również można się zaangażować.
Dziękujemy bardzo za poświęcony czas.
Dziękujemy Wam bardzo.